No, będę tutaj robić Nissana Juke'a 1.6 Turbo. Fajna sprawa, będzie miał zmienne mapy. Pierwszą mapę już wymyśliłem, że będzie miał seryjną. Drugą mapę będzie miał seryjną, ale z poprawionym zapłonem, poprawionym paliwem. A trzecią będzie miał poprawiony zapłon, poprawione paliwo i dojebany boost. Żeby zapamiętać na przyszłość, Juke z lewicy ma zaślepkę na hak. Programujemy.
Idzie teraz.
Teraz idzie soft. Coobcio soft. Complete. Adaptację wolnych obrotów co zrobi. Już zrobił. I teraz mamy tak. Pierwsza mapa to będzie seryjna. Raz, dwa. Moja zmiana zapłonu, moja zmiana paliwa. Raz, dwa, trzy. Moja zmiana paliwa, zapłonu i dojebany boost. No to cyk. Pomiar mapa pierwsza. No to sobie zobaczę. O Jezu, jakim to słabym, chujowym zapłonem jedzie w serii. O matko. Nie mam... O kurwa, jaki przelany. Co to się dzieje? Kurwa. Ale moc ma piękną. To jest moc na kołach jego. O kurwa. Nice. A co wyjdzie na piecełku? To seria 190 koni Juke 1.6. Nieźle, nieźle. Kurwa, 15 koni ponad serię, 16. Mapa druga. Czy już taka moja zmodyfikowana, paliwo zapłon. Czwarty bieg. Wolniutkie obroty. I jebiemy go. Kurwa, gdzie to z hamulec? Cpyk, cpyk. Co to wychodzi? To jest doładowanie już seryjne. Mogę na laptopie pokazać. 0,7 bara on trzyma w serii. Zaraz będą czary, mary. Mapa numer 3. Będzie doładowanie zadane bar. Niestety tego jednego bara kurwa nie trzyma. Chyba katalizator kurwa jebany go trzyma trochę. To jest moja poprawiona mapa, no tam 6-7 koni doszło względem serii. I trochę newtonometrów. Naciśniemy sobie. To jest poprawienie zapłonu i paliwa. Tylko i wyłącznie. Czyli zubożona mieszanka, dojebany zapłon. Ostrz kurwa. No kurwa, ostrz. Takie przyrościki. No jak się one są, ale to chuj. Prawdziwe przyrosty są na mapie trzeciej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, niech się pomiar skończy, jeszcze raz go hamujemy. Ciach, jedziemy na mapie 3. Tego nie chcemy widzieć. Paliwo, dobra, mamy boost.
Co nam wyszło na mapie trzeciej? Z troszeczkę dojebanym buścikiem. Dużo ładniejszy przebieg jest, jak na fabrycznej mapie doładowania. Doładowania jest odrobinę więcej. No i mocy też jest odrobinę więcej. Miuta kurwa środkiem doszła, właśnie ta turbina górą nie chce, ale tutaj jest bardzo fajnie. 300 momentu obrotowego. Seryjne sprzęgło takie 320 przyjmie, ale jest mój palec? Jest mój palec. W tym miejscu najchętniej można najwięcej dojebać do boostu odtąd dotąd, bo góry już turbosprężarka niestety nie uciągnie na tym katalizatorze. No i takie oto udało nam się przyrosty zrobić i o tyle jest fajnie, że kierownicę możemy sobie zmienić. Chcemy pedalską mapę, pyk, pierwsza, najchujowsza. Druga Coobcio poprawiona, raz, dwa, trzy. Trzecia jest dojebana, czwartą można sobie zrobić dojebaną i z wystrzałami dla młodzieży. No to finał, kurwa.